Nie tylko apostołowie muszą sobie to bardzo wyraźnie powiedzieć. Nie jest rzeczą dobrą, żebyśmy zaniedbywali Słowo. Apostołowie sobie uzmysłowili, że pośród wielu działań, które mogą być dobre, jeżeli u początku każdego działania nie jest rozeznanie, czy to pochodzi od Pana Boga, czy dane działanie jest naznaczone mądrością, którą daje Pan Bóg, zobaczyli, że to może być poprowadzenie wspólnoty donikąd. Oni jako apostołowie, oni jako ci, którzy mieli pierwsi wychodzić i czynić uczniów, oni musieli mieć kontakt codzienny z żywym Słowem. Myślę, że dotyczy to każdego z nas, kiedy chcemy, żeby nasze działania były mądre, żeby, żebyśmy podejmowali nasze działania w oparciu o taką bogatą wiedzę, która jest złożona w sercu Pana Boga, to musimy mieć kontakt ze Słowem. Nie możemy go zaniedbywać. I nie o to chodzi, czy czytamy Słowo regularnie, ale najważniejsze jest, czy mamy taką mentalność ludzi, którzy w momencie, kiedy mają podejmować decyzje, sięgają po Słowo.
See me, I can move on.